Mogę o takiego, o takiego.
Kawałeczek Adaś czego chciałbyś?
Pieniczko takiego, świeteczkę.
Nie, już ja, jadłeś już dzisiaj pierniczki?
Ej, nie jadłem.
Mama jeszcze sprawdzi, ile tutaj mamy.
Zuzia?
Zrobię dla każdego po jednym.
Co ty masz na buzi teraz? Co? Wysmarowałaś się chyba czymś?
Są cztery ludziki dla każdego po jednym.
Skąd masz ten kolor na buzi?
Ludzik dla dziadka. Ludzik dla dziadka. Serduszka dla dziadka.
Hmm.
I jeszcze po, po jednym dzisiaj dla Adasia i Zuzi. A te cztery?
A dzisiaj?
Tak, a te cztery?
Gdzie Mikołaja?
Tak. Proszę, czy chcesz mieć aniołka czy motylka? Proszę, aniołek dla ciebie. I tyle, to jest ostatni dzisiaj pierniczek, to jest dla dziadka.
Tak.
Dziadek dostanie te dwa. <laughs> No, masz. Znaczy, dla dziadka to jest. A to są wasze jeszcze.
Co Adaś jesz?
Mm, mm, aniołka.
Z czego jest zrobiony ten aniołek?
Mm, mm, upieczony.
Pieczony? Gdzie upieczony?
W piekarniku.
Czym tam dziadek robi?
<laughs> Chyba nie.
<laughs> Chyba nie zobaczymy. Półki dzisiaj będą chyba, jak da radę. Tutaj.
Nie, do herbaty nie kończę. Zuzia.
Bo ten jest nisko.
Zuzia, bo co mama powiedziała na temat oblizywania pierników? Co?
Chcę to pić go oto, oto. Właśnie.
Czyje to jest pićko? Co? Czy?
Zobacz, jaki śmieszny jest.
No teraz, teraz jest naprawdę śmieszne.
<laughs> Śmieszny.